Często jest tak, że aranżując nasze wnętrze, mamy ochotę na pewien wyróżnik, na przykład na ścianie. Może być to tapeta, może być fototapeta, może być okładzina drewnopodobna albo kamiennopodobna, beton. Możliwości jest bardzo dużo. Na przykładzie aranżacji w Galerii Wnętrz Domar pokażę Państwu rozwiązanie, które wybrałam na przykładzie tapety. Wybrałam tapetę, która ma motywy liści i kolorystykę delikatnie nawiązującą do jesieni. Lubię liście, lubię jesień, dobrze się czuję w takich kolorach. I to już jest nasza baza wyjściowa do dalszych działań. Zauważmy, że kolor tych liści możemy wyciągnąć na poszczególne elementy w naszym wnętrzu. W tym przypadku jest to sofa. Ona kolorystycznie nawiązuje, powiedzmy, do musztardowych elementów kolorystycznych. Tutaj również poduszka, która pięknie się z nią komponuje. I taka baza wyjściowa powoduje, że możemy tym tropem pomknąć dalej. Ponieważ we wnętrzu mamy dębową podłogę, to mebel, który dobieram, w tym przypadku komodę, również jest w takiej kolorystyce, tonacyjnie spójny z tą podłogą. Elementy, które się tutaj pojawiają, uchwyty i podstawa, są ciemne, co z kolei nawiązuje do podstawy stolika. Nie bez przyczyny to robię, ponieważ drewniany stolik byłby już przesytem drewna w tym wnętrzu. Zobaczcie na blat. On zupełnie teoretycznie nie nawiązuje do żadnych kolorów, które się tutaj znajdują, ale nawiązuje do sufitu. W większości naszych wnętrz sufity są białe. Bardzo ważne we wnętrzu są dodatki. Ja uwielbiam żywą zieleń. Uważam, że to jest po prostu coś, co buduje wnętrze, dodaje energii, uspokaja. Ale zobaczcie, duża zieleń wymaga też pięknej oprawy. Ta osłonka też jest nawiązaniem do kolorów, które znajdują się w tapecie. Te liście i osłonka i kanapa tworzą nam cudowne zespolenie całości. A ponieważ lubię sztukę, to zawsze dopełnieniem na ścianie może być obraz. On nie do końca odpowiada tym kolorom, które się tutaj pojawiają, ale uzupełniam to donicami i innymi kwiatami. Jak zobaczycie jeszcze raz na tapetę, to ten kolor idealnie spina się z dobraną doń lampą. Jest to pełna harmonia, dodatkowo rama lustra, która również nawiązuje do kolorów liści.
Pozostaje nam jeszcze lampa wisząca i w ogóle lampy to jest kropka nad i. Wybierzmy je na końcu, to jest dopełnienie całego wnętrza. Ponieważ mam liście, to lampa nawiązuje kształtem troszeczkę do takich obłych elementów, które liście mają. Jest biała, nawiązuje do stolika i nawiązuje do sufitu. Ale słuchajcie, nie dajmy się zwariować z tymi kolorami. Możemy czerpać z tego, co lubimy. Być może takim przykładem jest to, jak się ubieramy. Ale uwaga, <laughs> jeżeli chodzimy ubrani na czerwono, to się pojawia ogromne niebezpieczeństwo.
No właśnie, z tą czerwienią jest trochę jak z czekoladą. Uwielbiamy czekoladę, bardzo lubimy czerwień. Natomiast zbyt dużo czekolady powoduje, że robi nam się mdło. Natomiast z czerwienią, która jest piękna, ale wymagająca i agresywna, wnętrze może poczuć się nieswojo. Nie będziemy się czuli w tym wnętrzu komfortowo. Możemy być przytłoczeni i zmęczeni. Dlatego uważajcie i na czekoladę, i na czerwień.
Żeby pięknie i spójnie zaaranżować naszą ścianę we wnętrzu, możemy wyjść z zupełnie innego kierunku, dobierając na początku sofę czy też narożnik. Ja znalazłam sobie narożnik w kolorze bardzo pięknym, nazwijmy go morskim. No i generalnie mogłabym utknąć, ale mam świetny pomysł na ścianę. Zazwyczaj jest to tapeta, fototapeta, a tym razem pokażę Państwu zupełnie inny rodzaj aranżacji ściennej, znany Państwu na pewno z różnych towarzyskich imprez, bo jest to korek. W tym przypadku ma kształt kropel, które pięknie mogą naszą ścianę zakomponować. Powstaje nam cudowna rzeźba. Mamy możliwości kolorystyczne do wyboru. Ja sobie wybrałam jeden kolor, który absolutnie wiąże się z tym, co jest na naszym narożniku, a dodatkowe kolory są dopełniające, ponieważ mam świetne dębowe meble, uwielbiam dąb, to znalazłam sobie kolor korkowy, który jest tak naprawdę naturalnym odbiciem korka, a jednocześnie cudownie wiąże się z tym kolorem, który się pojawia na naszych meblach dębowych. Kolejnym elementem, który będzie spójny, a jednocześnie troszeczkę jakby odbiegający, jest kolor ściany. On jest delikatny, subtelny, można go nazwać miętowym, ale żeby nie było tak, że on jest samotny w tej przestrzeni, to pojawia się grafika, w której ten kolor również się delikatnie pojawia. Oprócz tego stoliki, delikatne, subtelne oświetlenie. No i generalnie powstaje nam wnętrze spójne i na pewno mądre, bo mamy sowę na ścianie.